No to cześć, z tej strony Kazik. Jak widzicie, dzisiaj kolejny odcineczek z naszej wspólnej serii. E, a mianowicie ze mną jest tutaj Lufciasty.
E, witam serdecznie, cześć, dzień dobry.
A Miki tam siedzi na siewniku i sprawdza, czy mu łożyska chodzą w talerzach od znaczników. Nawet się nie odezwie.
No cześć.
Patrz, patrz, to jest. Ucho mu ucięło.
No cześć. Boże, Kaziu, wróć się tu. Czemu ja cię widziałem, jak ty weszłeś, patrz na za mnie. Patrz, widzisz mnie? Patrz.
Ja widzę, że stoisz w miejscu.
Ale na nasiwniku, tak?
No.
Ja widziałem, że ty weszłeś tak.
No otwórz mu to.
No, no i dobrze, otwarte. Co to się zamyka?
No bo skończyło mu się.
A to już, już nie ma worka. I wiesz co?
Ej Miki, ale czemu jest zamknięte?
I zobaczyłem, że Kaziu, patrz, widzisz taki, taki pierdolnik za mną, taki metalowy, tutaj, o.
Nie wiem.
Widzisz?
Ale ja widzę, że ty w miejscu stoisz.
Tutaj. Ale na siewniku, czy nie?
Na siewniku tu.
No. I tu jest taki metalowy taki główienko na naczepie, tu widzisz? Takie tutaj, tu, tu. No, no obok, nie widzisz? Takie czerwone, no taka wajcha wysta, no.
No tu co skacze?
No. Jak zaczynaliśmy odcinek, jak na siebie skoczyłeś, to było widać, jak oto dupą dohaczyłeś, Kaziu.
Dobrze, że nic sobie nie urwałem.
Ej. Jakie jaja, ty, przykleiło mi się do tego.
Poczekaj.
Mordo,
No
Kleiło się, ty.
mordo
A
zaraz, bo z tyłu
plecy.
nie, już.
miałeś jeszcze pas zapięty na płasko.
A, dlatego trzymało z tyłu jeszcze tam.
Aaaa.
Także... Mikuś, ile ci się mieści do siewnika?
A nie interesuj się.
siedemset coś?
O, sypie się.
Jak mu zostanie jeszcze... W Big Bagu? No nie, ej, halo! Ja mam siedemset kilo, a ten sypie i sypie. Już ma... Już masz wsypaną tonę dwieście pięćdziesiąt.
Nie, to na dwieście dziewiętnaście.
Tak.
Uuu.
Lufty, po drodze rozsypiesz chyba.
<laughs>
A przecież tobie wsypałem, co ty to? Ty, ja bym...
A to kwalifikat to jest.
Dobra, to ja już jadę siać.
Ja bym... Ja bym rozsypał nasze ci, ci, ciężko zarobione pieniądze. Ty, no co ty?
Poczekajcie, muszę ogarnąć temat. Włączyć wszystko.
Właśnie i, i tutaj teraz by się...
Soję siejemy na pewno?
Tak, i teraz wie, co by się tu przydało? Tu by się przydało teraz właśnie to podjeżdżasz, rozpocznij rozładunek.
Dobra, chyba.
Jeszcze to ci tam wejdzie?
Dobra, mordo, mi to starszy, nie będę tyle siał.
Dobra. <laughs> Okej.
Dobra.
Zabieram na gospodarkę resztę.
Mam zamiar się opierdzielać. A co się jemy w ogóle, mordy?
No, łubin.
To je.
Takie coś strączkowe. E, nie, łubin.
Boże, Deklu soja.
Łubin, łubin,
Ty, ty wiesz, jak
Soja to jest.
ty.
lubi w ogóle...
No bo na grupie cały czas było pisane Miki, ładuj jutro łubin.
Jezu.
I mi w tej głowie tak utkwiło.
Aha.
Mówię, Mikuś, łubin i łubin, łubin i łubin.
E, nie włączyłeś, Halina.
Właśnie jest problem.
Jaki?
A, dobra, bo nie rozłożyłem, bo to, to nowe technologie.
Dobra. To ja już zaczynam sobie siać.
No bo łubin muszę nasypać jutro, tak? To jeden worek koledze biorę do szkoły łubina, czaisz to?
No.
Będę handlował łubinem pod szkołą. Taki stragan otworzę, no.
Co? A na co mu w szkole łubin?
No bo bierze do krów brał.
Krów?
A po co?
No, dają.
Po co, po, po co do krów łubin?
Zamiast soi na przykład, nie?
A no niby białko jest, to dobrze, ale...
No bo białko, no podobno lepiej wychodzi, ale tak gdzieś spróbowanie, nie?
Na taniej. O kurczę, Mikuś, ja tu nie podosiewam niektórych miejsc, bo tu pługami nie podorywaliście.
To ja podosiewam, bo z orgach poprzecznych zasieję.
Akurat tak nie, nie do końca jest poprzez, bo tutaj jest...
O. A z, to po, poprzeczniaka nikt nie podesiewał. No nie pora, zapomniałem o poprzeczniakach, ty.
A nie, dobra, aktywna brona to tykła.
No widzisz, no. Kaziu, no poprzeczniak po prostu bezorkowo będzie wykonany. No zobaczymy, jak będę masz.
Ty, no i ja to szczerze mówiąc zapomniałem o tym poprzeczniaku.
Eee, jak ja mam ciężko się szarpnąć, ty.
To ja to jak głupi, dwadzieścia na godzinę. No widzisz, w końcu ta moja walka w czymś lepsza od twojej.
trzynaście. No kurde, masz dziesięć kuca więcej, więc... Ale nie, mnie...
No ale siewnik mam, zobacz, jaki większy od ciebie, znaczy większy, no. Nie chodzi mi o szerokość, tylko chodzi mi o...
Nie, chodzi o talerzówkę, talerzówka sporo mocy zabiera.
Ogólnie, no, no. No weź to uciągnij, a ty to takie gówienko masz.
Ale mnie to dziwi, że Fenda w ogóle daś ta na boki.
No ale tam masz to dużo cięższe jest, a ten Miki ma na dyszlu, no nie?
Ale ja chciałbym dodać, że ja mam...
Ale słuchaj, ja znowu mam tonę na przodzie.
Ja mam dwie tony ponad zbiorniku jeszcze chciałem dodać, no.
Ale
Co je...
Nierealna jest ta gra i tyle.
to masz Miki na dyszlu też, także też inaczej, bo to masz tylko...
Co ty, co ty? Na dyszlu to ty masz też. Nie powiem co.
A, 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 ten, a ten jak zwykle mnie obraża, no ludzie, kochany.
I kogo?
To by cię obraził, mordo. Mordo to moja, Kaźmierz. Z jednej
No nie wiem.
Nareszcie.
kuziewnieckiej ziemi pochodzimy i ja cię obraził.
Nareszcie jesteś.
<laughs>
Nie no.
Je, Jaśku.
Kaźmierz, jak dobrze ty jesteś.
Ok. Eee, chyba tu są potrzebne te napędy na cztery, bo... Ja pierdzielę. Chłopaki, żeś to tak głęboko zaorali, że w urce to jest ciężko. Ja tu...
Ech.
Jak... Ej, ale nie wiem, czy to jest tak poprawione, czy po prostu jak przejeżdża z y, bruzdy w bruzdę, w sensie z, w skiby, to go przesuwa, jak gdyby trochę się blokuje.
No. Nie wiem, ja sobie poprzeczniaki robię dookoła.
No, no ja właśnie tak widzę, ty, ja jadę dopiero długość, a ty zawracałeś tam, już zapierdzielasz z powrotem w drugą, a ja jadę w jedną jak ten matą.
Ty, to mani to trochę pod górę nie podjadę.
A to już zabrałeś i jedziesz, tak?
Nie, je. Tak, wracam na gospodarkę, bo te nasiona i tak przecież będą jeszcze do siania.
No spoko.
A, i możemy powiedzieć, co postanowiliśmy ogólnie.
A, w sumie ja pięć procent sześć zabrałem.
To tam możesz ten... Yy, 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 zakomunikować.
Zakomunikować.
Zakomunikować, żebym się nie pomylił, bo o ile dobrze miała wszystko wiadomo, to idziemy teraz w troszkę e, zielonki.
Tak.
Ogólnie będziemy kosić pobocza, no pobocza to może nie, ale będziemy kosić, dużo jest łąk ogólnie na mapie i stwierdziliśmy, że skoro są jak gdyby do naszej dyspozycji, no to weźmiemy i po prostu to wykorzystamy w taki sposób, iż że będziemy sobie je kosić, na biogaz wywozić, zakiszać <laughs> i będziemy <laughs> i będziemy tym po
Pobocze. Dużo jest łąk ogólnie, także spokojnie. <laughs> Każdy tam lubi taki
Ogórki małosolne.
prostu małosolne, ale ci i ogólnie będziemy po prostu w ten sposób parę groszy zarabiać.
na przykład.
Yy, poprzednie odcinki...
Chyba tysięcy, mordo, w grosze byśmy się nie bawili.
No tak, ale ogólnie poprzednie odcinki, bo się trochę tak zamieniliśmy kolejnością yy, z Luftim, bo ja nie mogłem przez moje kambodżańskie internety wtedy. I mianowicie poprzedni odcineczek jest u Luftiego, a jeszcze wcześniejszy jest u Mikiego, więc jak chcecie, a nawet nie jak chcecie, wejdźcie po prostu i zobaczcie, co tam się działo.
Do tej pory takie są. Tak, wyłączcie teraz odcinek u Kazia i wejdźcie do nas, do mnie i do Luftiego, popieram, popieram, naprawdę.
Tak, lećcie tam. Od razu skończymy tutaj pracę, skończycie oglądać i od razu sobie lećcie zobaczyć, co tam u chłopaków się działo, jeśli nie macie jeszcze zasubskrybowanych.
Tak.
Bo jeżeli macie, no to już nic.
W nowej zakładce otwórzcie już, niech wam się
Jeśli macie
O, tak, nie,
ładuje film.
zasubskrybowane, to też obejrzyjcie.
niech już się renderuje.
No, a Kazia mogę ci już wyłączyć, bo już do nas pójdziecie, to starczy.
Ta, idź ta do chłopaków, idź ta, co mnie tu będzie to słuchać, oglądać, jak tu...
Patrzymy, oglądanie filmu tam czwartej, piątej minuty i potem żegna.
Nie no, już mamy siódmą. A o siódmej ty ja patrzę, a tam później w analitykach zero. Yy, Okej, <laughs> nigdy więcej. Na koniec dopiero o chłopakach wspomnę.
<laughs>
No, no, no to żem pomógł. <laughs>
Będzie widać znacznik? Nie. A nie, jest widać.
Widać, widać, widać.
Ale nie jeżdżę na znaczniki. U siebie nawet też na znaczniki nie jeżdżę. U mnie znaczniki są tylko ruszone, jak sześćdziesiąt lucerna jest siewka robiona.
No,
A tak to znaczniki wiszą cały czas w powietrzu.
no tak, czemu nie używasz?
E, bo mam e, wał z przodu trzy metry i siewnik trzy metry.
Aha, no w sumie tak, no to nie potrzebujesz.
I sobie opuszczam wał i widzę, jak wał idzie mi. Ostatni pierścień musi nachodzić na to siane i wtedy mi idealnie wychodzi siew.
No to faktycznie tak to bez sensu, bo odnoczniki się bawić, nie?
No ale to znowu hydraulikę musisz ściągnąć do ciągnika, do samego przodu.
No tak, tak, no. A tym bardziej, że masz...
No do przodu, no do tyłu niby, ale...
Tym bardziej, że masz jeszcze tego hydropaka, to z tyłu ciągnąć, to węże też długie wszystko, nie?
No od hydropaka mam właśnie węże ściągnięte, żeby to składać. Drugie są wyjścia do tuza na przód co do wału. No i jeszcze jedne wyjścia mi zostają. W sumie by się mi cztery przydały.
Tu masz.
Ale tak naprawdę faktycznie, jak masz ten wał, to niepotrzebne są znaczniki.
No. I najśmieszniejsze jest to, że tak. Jedno wyjście co na przód mam, to jest hydraulika, czyli załóżmy jedynka. To jest, od, jest mam normalnie gniazdo z tyłu jako hydraulikę. I do tego idzie jeszcze hydraulika na tył jako do... Yy, po prostu mogę coś wpiąć, tylko że wtedy przód muszę tu zaodłączyć. Drugie znowu mam yy, niebieskie, czyli mam wyjście na tył, yy, czyli to jest normalnie wyjście na tył i ten sam, no.
A ja mam pomysł. Wbijcie do Kazia na vloga, zobaczycie. Dziękuję.
<laughs>
A w sumie dobrze wyjaśniłeś.
<laughs>
Ka- Kazie nagra teraz vloga, jak ten jest.
Jak kogoś bardziej to interesuje, to na pewno tam na którymś vlogu znajdziecie
W sumie.
Hej, jest teraz zima, tak akurat Kazie nagra takiego vloga.
odpowiedź.
Tutaj widzicie w John Deere jest pierwsze wyjście, tutaj drugie, trzecie, czwarte, tutaj macie przycisk, to, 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 to taka instrukcja obsługi.
Ale w sumie ktoś pisał do mnie, żebym takie coś zrobił, ale jakoś tak ci powiem, że tak sceptycznie na to jestem nastawiony, no bo to ogólnie wszystko jest już na necie i tak nie wiem, czy się w to bawić, czy nie.
Kaziu, pokrzyczysz mnie?
Widzę, że zapier... Mm-mm, alasz.
Ale nie pokrzyczysz mnie trochę?
Co zasiałeś? <laughs>
Stoję.
No to prawilnie. No to przecinaj się wzdłuż jeny kochanego i jadź.
No. No nie no, myślałem, że nie pokrzyczysz, ale dobra.
Nie, czemu?
Pokrzyczysz mi.
E, to jest farming, to tu na zakład można siać.
Dobrze.
Jak zapierdziela, chyba siewniki zamienimy później.
Mówię tak. Po, po, pojeżdżę, mówię koło ciebie trochę, żeby coś się działo na tym odcinku, a nie tak.
Żebyś smutny nie był.
Tak. No.
E, on tam pół pola już zasiał, ja dopiero kawałek.
Taka. <laughs> No mordo, to jest Valtra, ty, a ty się śmiałeś, że na pole, że o, że szybszy, fajny, że pod górkę baży lepszy.
Stary. Dobrze, że mikrofon wyłączyłem, bo bym ludziom słuchawki z uszu podrzucał.
<laughs>
Tak, żem kiochnął, parsknął. Ła.
Śmiechem chyba.
A, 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 a,
A psiu! Nie. Ale tak a propos poza odcinkiem. Wiecie, że jak odeszliśmy z kanału, tam z, od chłopaków, to nikogo nie ma? To mnie rozbraja. No ale...
No dole są wszyscy. No się łapie. <laughs> W ogóle ciekawa nazwa kanału swoją drogą.
Standardowo.
Co?
Boże, Kaziu, ja trzy razy obsieję, a ty ja...
No ja jadę z powrotem także. Nie, ogólnie trzeba będzie, żeby zwiększyć wydajność, kiedyś tam zmienić ten siewnik nawet na tamten, albo na inny już.
Nie, no co ty, co ty, Kaziu, bo już siał na odcinkach u siebie tym siewnikiem.
Tak, kurde, będę jeździł dziewięć na godzinę w siewniku, a w John Deere zapier... Mm, dużo szybciej.
No, czyli dwanaście.
<laughs> Całe dziesięć.
dwanaście.
O, o no to...
A, powiedziałem?
O.
Trafiłem?
A poczekaj, no, no dobra, tutaj też jadę dwanaście, easy. Nie było tematu.
No, no to co się straszy, no.
I jeszcze pretensje mamy, nie?
Dokładnie.
Ale mi, mi, mi jakoś tak jadę u siebie na polu, to mi szybciej ubywa.
No, zaskoczę cię, że w farmingu trochę inaczej przeczuwasz niż w realu, wiesz?
No to, to, to ile tu hektarów jest, to, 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 to powiedz mi. Będę się jąkał jak, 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 adresu nie.
Jak ty.
Mało się.
Nie, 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 bo ktoś będzie oglądał później ten odcinek i znowu powie, że obrażacie innych.
I tak obrażamy innych, to wiesz.
No my zawsze obrażamy innych.
Kradniemy serię.
<laughs> Szczególnie uczucia religijne i kradniemy serię, tak.
Tak.
A ostatnio sporo miałem takiego tematu, że...
Kazie.
Serca.
A szkoda szczępić ryja.
Ty zboju, ty.
Ty zbóju. Ty zbóju wielki, ty.
Miki prosto se sieje, a mnie ściąga jak...
<laughs> I to jest właśnie ten siewnik. W piętnastce też tak było.
Nie, mnie... Mnie tak zsuwa tym siewnikiem często i gęsto, że muszę ogólnie kombinować.
Dlatego nigdy go nie lubiłem. To był najgorszy siewnik.
To się go sprzeda, a co to jest w ogóle za siewnik? Kunos, kino Kunos.
Pun.
No i ja pierdzielę. Z... Przednie koło wpadnie w sąsiednią bruzdę i już idziesz bokiem.
No myślałem, że lubisz jeździć bokiem. Szczególnie jak psy na drodze i omijasz.
Bo tak nierówno po, porane tam jest.
Ty nie wspominaj nic o psach, bo sam jesteś nie lepszy.
No i co?
<laughs>
N- nie mówmy nic o tym więcej.
Dobrze.
<laughs> Bo to już teraz będzie na ciebie.
Radiowozu się pozbyłem!
Co za typ. Chyba właścicielki.
<laughs>
O Boże.
A, ale przynajmniej pies na kisiel poszedł. Będzie dobrze.
Gdzie na kiełbasę ciepła jest?
Kiełbasę, zaraz kiełbasę ciepłą miał tego samego dnia. Ale jakbym tak pomyślał, Miki, jak ty żeś palnął, to chyba bym tej kiełbasy nie zjadł, wiesz?
No. <laughs>
<laughs> Jakoś mnie to by nie przekonało, mordo.
Mimo wszystko.
Kaziu, żebyś nawet nie wiedział, z czego ona jest. Oregano bym trochę dosypał, moje rankiem zaprawił, majonezu ci nalał dwa kilo.
Ty, a wiesz jakie dobre są frytki, jak wsypiesz oregano, przyprawę od kurczaka i, i coś jeszcze.
No, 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 wiem, wiem.
Ja ostatnio sobie takie frytki upierdzieliłem rano, jeszcze do tego ketchup.
Wiem, dobre są.
O, o mój Boże.
Zarąbiste.
Ale wiesz, jakie dobre są frytki z majonezem?
No wiem, majonez, ketchup wymiesza dziła.
No, eh, ale tak ci przerwę, wiesz, czym mi się kojarzy ketchup?
No.
Osiemnastkę mu Patrycji, jak z gołym na kuchnię po ketchup szliśmy, bo goły powiedział, że nie ruszy frytek bez ketchupu.
<laughs> Ale to gołe czy ten?
Goły!
Aha.
On powiedział, że nie będzie jak frytek bez ketchupu i musimy iść po ketchup na kuchnię, to się wbijamy, dobra, przy panie, bo ketchupu potrzebujemy.
A było, faktycznie było.
Było, było.
Nie no to...
O.
Nie no, jazda jak nie wiem.
Kaziu, zobacz, ile już pola zasieliśmy razem.
No. No człowieku, ale tak ja jadę, patrzę na ten lewy kawałek, to zasiałeś w tym czasie, co ja tutaj przejechałem kilka razy to co ja, plus jeszcze zasiałeś z tamtej strony cały ten klin i poprzecza jeszcze.
I poprzecza.
A ja się męczę, no. A ciekawe, ciekawe czy jakby Fendt miał zwiększoną moc, to by szybciej jeździł, czy po prostu to siewnik już blokuje.
Nie no, Kaziu, spokojnie. Ale
Znaczy mi się
Chyba
właśnie mi się wydaje bardziej
wydaje, że ten
siewnik.
siewnika jest.
siewnik tak działa.
Mi też się wydaje, że siewnik.
No, że to nie jest na osi Fenda, tylko po prostu siewnika, no.
Nie, trzeba będzie siewnik kupić jeszcze taki.
A chodź się przepniemy tak z ciekawości, zaraz.
No to zaraz, no to zanim ja dojadę do końca, to ty dojedziesz do mnie. <laughs>
No, być może. No może tam poczekaj na mnie chwilę.
No.
Z, z, zanim Kazie ty dojedziesz do końca, to Miki się dwa razy objedzie.
Nie, bo ja już byłem po, jestem pod końcówką i Miki akurat jechał w połowie, był w tamtą stronę. Miki dojechał do końca, no i ja też niby tu praktycznie dojeżdżam. To akurat Miki kawałek poprzeczniaka tu zasieje jeszcze.
To da się tam jeszcze zaraz poprzeczniak, ale już wrócę.
Do góry.
Gitara, kur... Gitara.
A Lufciasty, co ty tam działasz?
Rzepaczysko oram.
O, no to do przodu.
No, prawidłowo, prawidłowo.
Zaraz będziemy jechać tam siać.
O, ale to wiesz, zanim to posieje. Znaczy to, to dobrze, że mają właśnie te... Te, jak to się nazywa, te... Kurde, siewniki, że nie trzeba yy, potem robić żadnym agregatem i nic takiego, no nie? Tylko od
No, to
No.
razu można się wpierdzielić w tym.
wypanowie, no.
Porany i ogień do przodu.
Ty, zrobiłem dwa takie krótkie poprzeczniaki, a Miki zrobił długość pola. <laughs>
O jest. Dobra, chodź, zaraz poczuję sobie to magię, mordo.
O Jezu.
Poczuję, co to moc.
Dobra, odepnij go tak jak stoi.
Teraz patrzymy P N dwadzieścia na godzinę na siebie.
<laughs> A tu fendt, kurna, trzydzieści.
Ty, kurna, ten case ma problemy, żeby pod górkę podjechać z pługiem.
Okej.
O proszę.
Na godzinę wręcz.
O jest.
A ile jeździłeś, Miki?
dziewiętnaście.
No to mi dziewiętnaście dwadzieścia wskakuje.
No, tak takiego.
Nie, trzeba będzie zmienić po prostu siewnik i...
Nie, no wiesz, no na razie niech se będzie, ale, ale ja jadę chyba jadę trochę szybciej niż ty, bo jadę czternaście.
czternaście?
Mhm.
A no to widzisz, ja jeździłem dwanaście cały czas.
Tylko ściąga go trochę.
No, często go ściąga.
To strasznie go ściąga.
Ja mam to, miałem tonę na przodzie i mnie też szarpało na prawo i na lewo, więc yy, na moje tak trochę nieciekawie, więc wiesz.
No to trzeba będzie o siewniku pomyśleć, a i tak najpierw kupimy kosiarkę do przodu.
Nie, no tak, wiadomo, tylko tak po prostu, wiesz, tak rozkminiamy teraz, nie?
No. Na przyszłościowo już.
No.
No. Tak, to będzie jeden z pierwszych zakupów, no nie? No i pewnie talerzówka większa. Też trzeba będzie
No,
Ale w
myśleć o jakiej większej talerzówce,
coś będziemy myśleć.
sumie zobaczymy, jakie mamy moc ciągników, bo jeżeli nie ma co się aż tak szarpać na większą talerzówkę, jeździć pięć na godzinę.
żeby kierować. No tak, no to...
No co ty gadasz? Damy radę, też pięć na godzinę robię.
Też będzie więcej ubywało, no nie?
No, mordo. Co z tego, że spalanie będzie większe?
Co z tego, że będzie spalanie trzydzieści na sto.
I, i przy okazji byśmy zrobili w tym samym czasie pięć hektarów mniejszym. Bo czasami tak się wylicza, że kurde, wydaje się, a mam większy, ale wolniej będę jeździł. A później faktycznie to wychodzi, że mniejszy, mniej spalisz, mniejsze obciążenie, szybciej jeździsz i szybsze uwroty. Najgorsze to chyba są zaczepiane jakieś tam ciągane. Czy talerzówka, czy coś. Najlepszy moim zdaniem zawieszany.
Wiesz, ciągane też są dobre, jak umiesz tym jeździć, no bo jak umiesz, to wiesz, raczej, raczej nie robi to różnicy.
O. Z Miki będziemy się wymieniać. Z Mikusiem się teraz wymieni... Co jest? Fuck. Nie, nie opuściłem.
Kaś, się nie opuściłeś. Tamten był lepszy, bo sobie mogłem puścić tego strzałki, jechał pro...
<clears throat> No ale może coś posiejesz.
Jeszcze sprawdziłem, jeszcze sprawdziłem na siewnik, czy na pewno to samo siejemy.
<clears throat> Przepraszam.
<laughs> U Mikiego jak ma wybrane nasiona. Trochę w tym czasie to by było już za późno chyba.
To, to ja pamiętam, jak kiedyś kuna przez pół pola był rzepak, a pół, pół pola pszenicy, no nie? Tak żeśmy się dogadali z busiać.
Haha, no.
I, I takie kuna strzałeczki były, jakieś kuna różne dziwne pomysły, pół pola rzepaku, pół pola pszenicy.
Nie wygląda, jakbyś poplon zasiał.
No tak troszkę.
Okej, a co to tam za przestoje?
No bo musiałem sprawdzić, przegarnąć trochę zboże, bo tam wiesz.
A...
Tak tu wrócę do siewników, tematu siewników jeszcze. Taka historia, nie wiem czy opowiadałem wam czy nie. Kolega taki ma Poloneza, nie? Unię. No tego, tego nowszego już, tak? To Polonez czy tam Fara, no nieważne, no ten nowszy po prostu Polonez.
No nie wiem, nie wiem. No, no.
Zasypał równy siewnik cały pod, no praktycznie pod blachę, tak? Pod pokrywę, tak? Idealnie.
Mhm.
Wiesz, do pełna. No i tam wiesz, sieje, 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 no i mówi, no no trzeba by sprawdzić, ile tam zboża zostało, nie? No wiesz, ty. On otwiera siewnik, a w prawej komorze pół komory, a w lewej jedna czwarta.
O kurde.
No, no. Wysiew w polskich siewnikach, pozdrawiam, dziękuję.
Ty, no ale ja mam u mnie Famarol.
No to on też ma Farmarol właśnie, o, właśnie o to, o to słowo brakowało, Farmarol, nie problem.
I ci powiem, że jak się ustawi, no fakt faktem tam jest minimalna różnica, że załóżmy pokazuje ci na miarce, że masz ustawić załóżmy szesnaście, a ustawiasz to siedemnaście i pół i wtedy ja mam idealny. Nie wiem, po prostu no ja słyszałem te sporo, że unioskie są do dupy, ale jakoś ja z tym problemu nie miałem jeszcze bynajmniej.
Tam jest taki wysiew, że chłopie nie pytaj, yy, właśnie ustawiali siewnik, nawet w szkole ustawialiśmy, żeby wysiew, załóżmy, żebyś chciał, yy, żeby ci wysiało załóżmy dwieście kilo, tak?
No.
To musisz ustawić trzysta kilo, żeby ci wyszła próba kręcona dwieście kilo, tak? Rozumiesz to? To jest taki siewnik polski, kochany.
To ja nie wiem, ty, u nas po prostu nie mamy takiego problemu.
To, to, to też się powinieneś cieszyć, uważam, ale naprawdę, nie wiem, czy ktoś może, kto ogląda, ma taki problem, ale naprawdę było tak, że trzeba było o sto kilo ponad więcej ustawiać dawkę, wiesz, żeby ci próba kręcona wyszła.
Ale ci powiem, ci powiem, że sąsiad też ma problem z tym. Jeden tutaj.
No, no tak, no bo no nie oszukujmy się, że polskie siewniki Unia y, mają po prostu wysiew do dupy, tak? Ktoś mi powie, Miki, a masz agromasza i nie lepszy. No ja przynajmniej u siebie nie mam problemu z wysiewem. Bo akurat mi się zgadza.
Wiesz, wszystko, wszystko zależy od produkcji, no nie?
Ale no właśnie to też jaki trafisz. Jaki trafisz.
Jak trafisz, no to też.
No tak, no to też się zgadza, bo wiadomo, no tam idealnie co do kila to nie wysieje mi jak agromasz, tak?
Nie no, żaden siewnik ci chyba...
Ale to żaden ci aż tak nie wysieje z takich siewników, wiadomo.
No w sumie no ten, te, te nowe takie, takie
Ale...
Tylko pneumatyczne ci wysieją, no nie?
zajebiste, no to pneumatyk, o tak, pneumatyk musi.
No tak, ale my tu mówimy o, wiesz, o zwykłych tym, no to proste.
Chyba że masz pneumatykę rąbniętą.
Ale nie, żeby ci zostawało na jednej, na jednej komorze, że masz pół komory do połowy, a na jednej jedną czwartą, albo żebyś musiał wysiew o sto kilo zwiększać czy coś, żebyś wysiało, no kurde,
Nie,
No tak.
no.
no ja na szczęście takiego nie miałem czegoś jeszcze i mam nadzieję, że mi nic się tak nie spierdzieli.
Ale widzisz, i tutaj właśnie wchodzi aspekt znajomości własnego sprzętu. To jest to, bo jeśli ty znasz swój sprzęt, to sobie ustawisz, a jak przy, przy sąsiadowi, sąsiad nie wie jak, to będzie miał pół pola posianego, kuźwa gęsto pół na rzadko.
No tak, no, no. <laughs>
No i właśnie, i to jest to, to jest, kupuje się te sprzęty, tak, i w ogóle, i ty sam uczysz się na własnych błędach na tego sprzętu.
No wiadomo, no to wszystko jest jakieś tam.
No ale też wi- wiadomo jaka produkcja jest, pracując na produkcji, no to wiem, wiem jak to, jakie buble wychodzą u nas z produkcji. To wiesz, jakie, jakie to po prostu takie rzeczy głupie, że to aż <laughs> wstyd jest. No i to, to właśnie takiego bubla można trafić.
No i to idzie i, i przecież nie będzie całego siewnika przerabiał, bo a coś nie tak i...
Albo tam ktoś coś, coś źle przykręcił, no nie?
Tak, u nas był przypadek.
A to przecież nie będę rozbierał go.
Przypadek był też ciekawy. No tam nieważne jakiej firmy, już tutaj nie będę tu mówił. Yy, Słuchajcie, kupił Grubera znajomy, nie? Kupił tego Grubera, no i tak wiesz, przywieźli tego Grubera, zdjęli. No a tak patrzą, oglądają, no dobry ten Gruber, nie?
Jaki telefon?
<laughs> Pol, pol, policja dzwoni.
Aha, <laughs> ten opowiadał, telefon dostał.
Coś pilnego. Ale ty mnie tak nie dośtało jak jego, a jego to rzuca w tym siewniku.
Tata dzwonił z pokoju obok i mu się pić.
A dziwisz?
A, no i dobra, dokończę na szybko. Yy, kupił właśnie grubera, no przywieźli mu ten, no i wiesz, pojechał w pole. No i robi tym gruberem, tam siedem map ciągnie, tam chyba sto dwadzieścia pięć koni był. No i wiesz, elegancko, no tak, elegancko wszystko idzie, nie?
No to da radę.
Ale w pewnej chwili rama pękła, normalnie w pół, tam po dziesięciu hektarach chyba, z piętnastu, nie?
O kurde.
I kurde, coś się stało, nie? No wiesz, przyjechali tam ci z serwisu, nie? Oni patrzą, a nie było w ogóle poprowadzonych takich wzmocnień od ramy, takich belek jakby wzmacniających, nie?
No takich trójkącików.
Po prostu, tak, po prostu zapomnieli dospawać. Czaisz to?
No, no i, i widzisz jakie buble, i to jest właśnie jakie buble wychodzą.
Ale na szczęście, wiesz, no firma o tyle porządna, że wiesz, zabrali grubera i przysłali po prostu innego, tak?
Że zrobiła to. Hmm.
Bo wiesz co, to i tak, i tak chwała Bogu, że tak się udało, ale no, no a, widzi pan, zapomnieli tutaj na hali pospawać tych y, zabezpieczeń dodatkowych, nie wzmocnień w sensie.
Hm. No ale...
<laughs>
Dobra, to takim akcencikiem Mikiego opowieścią kończymy.
Ojej.
Yy, zapraszam was oczywiście do chłopaków, linki w opisie. I co? I trzymajcie się do następnego odcinka, który jest w poniedziałek u Mikusia. Także trzymajcie się, na razie. Siemano!
Cześć.
No siema.